Ziemia, miejsce Twojego życia. Ona wykonuje swoją pracę. Nie przeszkadzaj jej. Pomagaj. Twoje życie to spotkanie się tutaj z tą ziemią, jej naturą, zwierzętami i ludźmi. Każdy ma swoją indywidualną opowieść, jak to spotkanie przebiega, co z tego spotkania wynika, co po sobie pozostawia każdy jako zapamiętane przez ziemię, jej naturę, zwierzęta, ludzi. Ziemia to zbiór doskonalących się systemów, procesów, materii i niematerii, osobowości, cząstek, myśli, uczuć. To, co do tej pory osiągnięto, trzeba docenić. To są arcydzieła. Trzeba to też doskonalić. To są arcydzieła. Tak trzeba na te osiągnięcia patrzeć i pozwalać temu wszystkiemu kontynuować siebie w pozytywnym rozwoju. Czego życzymy Ziemi? Ludzi pozytywnych, czyli doceniających, że mogą czerpać z jej darów. Prosta, podstawowa zasada: nie zabijaj. Pozwól kontynuować siebie innym, tak jak chcesz, by tobie umożliwiano kontynuowanie swojej tutaj pozytywnej, bezpiecznej obecności. Nie zabijaj, szanuj uczucia ludzi, zwierząt, roślin. Nie odgrywaj roli kata dla nich. Nie bądź agresorem krzywdzącym ludzi, zwierzęta, rośliny. Nie twórz tutaj negatywności, skoro chcesz dla siebie jak najwięcej mieć pozytywności. Inni też tego chcą. Czego życzymy Ziemi? Ludzi rozumiejących, że oni, Ziemia, są fragmentem większej przestrzeni, że ich świadomość jest tylko wyrywkiem globalnej wiedzy, że ich umiejętności są tylko elementami potężnych sił istnienia. Nie żyją na Ziemi po to, by to lekceważyć, pomijać. Ich życie to wprowadzanie tu pozytywności, doskonalenie zastanego stanu rzeczy. Czego życzymy Ziemi? Ludzi, którzy umieją żyć bez walki, wartościowania, wywoływania wojen, skazywania innych na śmierć w walce.
Ziemia nie chce wojen, nie chce być historią walk o jej terytorium tych, którzy uznają siebie za przywódców innych ludzi. Myślą, że mają prawo ją mieć dla siebie jako swoją własność. Ziemia jest własnością wszystkich i wszystkiego, co tutaj się znajduje. Jest wspólną naszą własnością. Ludzie zbudowali na ziemi piękne miasta, miasteczka, drogi, instytucje uczące i opiekujące się zdrowiem. Wysiłkiem wielu pokoleń to zbudowano, zorganizowano. Tego nie mogą niszczyć bezkarnie negatywne osobowości i organizacje. Czego życzymy Ziemi? W szerszym i głębszym zakresie współpracy będącej tu materii z pozytywną, silną niematerią, by dzięki niej mogły doskonalić się procesy, zjawiska, osobowości, by Ziemi i ludzi transformacja przebiegała łagodnie, bez kataklizmów. Czego życzymy Ziemi? Nowych systemów organizacyjnych odrzucających niechlubny dorobek przeszłości, bazujących na współpracy, jedności, współodczuwaniu i współrealizowaniu celów. Nie jest ważne dla Ziemi dzielenie jej na kontynenty, państwa, ale to, by między tym, co jest jej krajobrazem, funkcjonowało wzajemne wspieranie się. A czego ty życzysz Ziemi? Życzmy Ziemi ludzi, którzy dbają o nią, sprzątają ją, sadzą drzewa, kwiaty, opiekują się zwierzętami, przekraczają dotychczasowe schematy swoich relacji z nią, ze zwierzętami. Po prostu człowiek niech stanie się kimś, kto inicjuje tu tylko pozytywne zjawiska. Życzymy Ziemi nie 100 lat, po prostu kontynuowania siebie. Niech będzie, bo dzięki temu, że ona jest, my możemy tutaj też być. Dotyka twojego ciała wiatr, niemal wnika w nie spokojnie. Zamykasz oczy. Czujesz się jak ten wiatr, falujesz razem z nim, wędrujesz razem z nim po całej przestrzeni ziemi.
Uświadamiasz sobie, jakie to szczęście mieć w sobie taką lekkość, subtelność, jaką ma on. Zastanawiasz się, dlaczego potrafi stawać się burzą, huraganem, wiać tak, że drzewa ledwo trzymają się podłoża. Zastanawiasz się, dlaczego robi to wiatr. Musi wtedy coś zaistnieć, jakieś zjawisko, by potem mogło być spokojnie. Tak jak czasami ty podnosisz głos albo rozrzucasz wszystko, bo trzeba posprzątać, bo zaczyna się jakiś nowy etap. Nowe coś w tobie zachodzi, jakieś inne zjawisko. Dotykasz wody. Ona wręcz śpiewa, dźwięczy. Nie przestaje nawet, gdy pojawia się lód. Uczysz się jej ciszy, dźwięku jej śpiewania, umiejętności oczyszczania się, bycia zbiorem diamentowych kropel. Tyle w tej wodzie mocy, tyle poezji. Zanurzasz się w nią. Pozwalasz, by zaczął kołysać cię jej szept, śpiew, tych dźwięków granie. Wtedy i każda w tobie cząstka tak dźwięczy. Budujesz z wodą, z tymi cząstkami więź, jedność. Gdy poddajesz się temu kolebaniu, zatrzymują się twoje myśli. Skupiasz się na odczuwaniu jestem swojego, jedności z tym, co ciebie otacza. Tyle szczęścia daje ci ta chwila, ty i ziemia, ty i nieba przestrzeń. Szczęściem jest być w jedności ze sobą, wodą, wiatrem, ziemią, niebem. Odczuwać ich subtelność, siłę, piękno. Pozostają one potem w tobie na zawsze. Wpatrują się w ciebie też drzewa, nawet te rosnące daleko. Zobaczyły człowieka do nich się uśmiechającego, który łączy się też z nimi, tak jak one czerpie siłę z ziemi i światło z nieba. Uśmiechają się do ciebie kwiaty rosnące między drzewami, rosnące na łące. Zastygasz w takiej chwili pełnej wzajemnego szacunku.
Skupiasz się na odczuwaniu tego, co dookoła i w tobie wtedy się dzieje. Słyszysz hymn istnienia w sobie. Łączą się z nim dźwięki koncertu nieba i ziemi. W tobie i dookoła gra taki koncert. Ziemia i niebo chcą, by człowiek go słyszał. Odbierał tych dźwięków drżenia, zachwycał się ich pięknem. Myślisz o ja swoim. Dziękujesz ziemi, że możesz tyle z niej czerpać, że tyle ma piękna dla ciebie. Dziękujesz, że możesz czerpać z tej ogromnej wszechprzestrzeni, która ziemię otacza. One ciebie, ciało twoje karmią, ogrzewają, rozświetlają. Uczysz się od nich być pięknem, dobrem, siłą, grać taki koncert. Jesteś wszystkim, bo masz w sobie to, co woda, wiatr, drzewa dają. Potrafisz to, co one potrafią. Jesteś w takiej chwili pełnią siebie. Jednocześnie z tej ogromnej wszechprzestrzeni potężnym wędrowcem i jednocześnie człowiekiem, który idąc drogami ziemi potrafi unosić siebie ponad wszelkie niedobro. Jesteś sobą. Masz przyjaźń, potęg ziemi i wszechprzestrzeni, która nie gaśnie. Jest spleceniem, którego nikt nie rozplata. Jesteś przyjacielem ziemi i nieba. Nigdy negatywności nie dasz sobie, ani tej ziemi, ani niebu. Taki masz swojego życia świat, pozytywny świat. Jak dobrze, że jesteś, jak dobrze, że jest ziemia dla ciebie i niebo.